Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Graba, a to kolejny odcinek z Dying Light, który nagrywamy na live'ie. To jest wszystko nagrywane podczas jednej sesji, dlatego cały czas jestem w tej samej koszulce, a to nie trwa kilku dni i nie śmierdzę czy coś. Eee, także tutaj dla osób będących na live'ie minęła zaledwie chwila, odkąd nagrywamy tego odcinka. Dla osób oglądających na YouTubie minęło zapewne troszeczkę więcej, pewnie dzień, może dwa, coś prawdopodobnie takiego. No w każdym razie zakończyliśmy poprzedni odcinek dość wybuchowo, tylko niestety pechowo. Także mam nadzieję, że teraz już będzie lepiej. Idźmy prosto do celu. Spróbujmy już tutaj to zrobić w miarę szybko. Oj, oj, oj. Dobra, okej. Nie, wiecie co? Fuck it. Spadamy, bo znowu coś się złego stanie i będzie kapa. Wow! Ej, ten... Wow, fuck! Fuck, man! Wiecie co, to wystarczy go... Czy on się nie zapalił? Okej, uciekaj, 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 uciekaj! Dobra. Właśnie o to chodziło. Oj. Dobra, lecimy, lecimy, bo znowu zaczynam się bawić i zaraz będzie źle. Jeżeli pamiętamy dobrze z ostatniego odcinka, to tutaj jest wielki śmierdzący czarny brzydal. On się uleczę. Chociaż nie wiem czy... Nie, no niestety nie wybuchł. Spróbujmy zrobić to w taki sposób teraz. Fuck. Nie jest dobrze. Ja to całe przedpole muszę oczyścić. O Jezu, ten jeszcze to jest. Boż. <laughs> Spadaj, ziom. Wow. Nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie.
Oh, fuck, man! Nara! Nara. Oj. Czy tamten ziomek idzie, czy nie? Taka zręczna na nóżki spadła. Elegancko. Może tamten koleś się spa... A nie, on jest tutaj, dobra. Ale wiecie co? Może jeżeli... Aha, dobra. On się zapali, jak przejdzie tutaj. O Boże. No chodź. Dawaj, no. Fuck! No what the hell? No niemożliwe! Co się stało? What the fuck? No ja pierdykam! Co to miało być? O matko. Ja to sobie po prostu wytnę, kurde. Wytnę sobie do momentu, aż będę już tam i, i wszystko będzie dobrze. No kurde, nie rozumiem tych wybuchów. Dlaczego to wybucha? Od czego? Bo się stoi tam w pobliżu, no what the fuck. No tak, no walnąłem beczkę z buta i to co, to wybuchnie? To jak butlę z gazem w domu kopnę, to też mi wypierdoli pół chaty, no bez przesady. No kurde. Nie wierzę. Przez moje ogniste włosy. Boże, no beczka jest sprytniejsza ode mnie. Jesus Christ. No nie było widać, żeby on się palił, no. Chodź tutaj, Łajzo, no. Wow, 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 wow! Fuck, fuck, fuck! No ładnie. No Jezu.
Kurdełe! Matko Polko, co tu się dzieje? Fuck, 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 dobra. Myślę, że teraz mi się uda po prostu tu zrobić, co mam zrobić. What the fuck?
Co do diabła!
Oh no!
Ej, czemu się drzesz?
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zżygał.
Wow.
To cię tłumaczy.
Ja pierdykam. Co to ma być? What the fuck? No i nie mam nawet czym mu pieprznąć. Jaka purchawa jakaś. What the fuck? O matko. Dobra, mogę teraz? Szybko, szybko! O Jezu, jeszcze jeden. O fuck! Oh my fucking god, jak mam przewalone w tej chwili! Uciekaj! Uciekaj! Fuck! Dobra, naprawię broń, bo już mam zepsutą. O Jezu, jak mi się udało. O. Dobra. Jest git. Jest git, dobra. Ale było blisko faila. U. Woo! Pijacz? Tak jest! Dobra. Nie do końca jest tak, jakbym chciał. Pół. Ała! Aaaa! Nie z języczkiem. Użyj!
Dobra, włączone.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
On chce w ślinę, a ja nie chcę w ślinę. Dobra. O, masakra. No idziemy na górę. Pierdzielę to. Co za Franca. To będzie bardzo ekscytujący odcinek. O jest. No dobra, ale przynajmniej wyszliśmy z tego zwycięsko. Jeżeli tak można określić sukces, że jakaś banda zombie próbowała mnie pocałować. W pindolka. No nie, no nie w pindolka. Dobra, nie wejdę. O kurdełe. No dobra. Ja pamiętam, jak grałem w wersję prasową, to na tę wieżę się sobie tak po prostu wspinałem. A teraz proszę, to jest część misji. Także nieźle. No przypuszczam, że to ta wieża była. Chyba. Wow, co tu robisz? Ale zlecisz stąd, o Boże! Woo! Pięknie. Pięknie, pięknie. Poleciała jak ta lala.
Szlag by to. Karim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
A może to nie była ta wieża?
Cholera, tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży. Jest niedaleko stąd. Zjedź po linie i kieruj się na wschód. Zobaczysz ją.
Nie wiem, czy zjazd z takiej liny by mnie nie zabił tak naprawdę. Tak mi się wydaje, że to by nie było raczej. Ta lina jest pod takim kątem, że ja bym tutaj tak zjechał szybko, jakbym przyfasolił w te fundamenty na dole, to bym się rozpaćkał. Ale że to jest tylko gra, to możemy zjechać. No nie, wydaje mi się, że raczej co najmniej bym sobie nogi połamał, ale może nie znam się. Lecimy dalej. A tak czy siak bardzo mi się ta giera podoba. Naprawdę jest jakaś taka... Trudno mi określić, ale ma po prostu coś w sobie.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
Okej. Okej. Lecimy dalej. Nie jest źle na razie. Ale strasznie szybko się męczę tutaj na razie. <clears throat> No dobra, widać już tą drugą wieżę, to może na tą się wspinałem, wydaje mi się, że na tam, chociaż kto wie, już w sumie nawet nie wiem, na którą się wspinałem z tych dwóch. Coś się dzieje jeszcze, czy to jakiś zrzut, czy coś, możemy zobaczyć, jeżeli jest blisko, jest blisko. Kurde. Tylko tu jest dużo typa, a ja nic nie mam. Petarda, apteczka. No zróbmy chociaż tą gwiazdkę do rzucania. Oj tam gnoja. No oni gwiazdki odbijają, no super. No what the fuck, co to za mędy jakieś? No kurde, jacy mocni. Ale dobrze. Uczciwie walczą, jeden podszedł, drugi dopiero się patrzy. Aha, dobra, okej. Dobra, nara! Nara, nara, sayonara. Mnie tu nigdy nie było. Tu, du, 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 du. Opa. Mogę apteczkę? Nie mogę. No i po co ja się pcham, kurde? No daj, panie. No pięknie. Ech. Dobra, chodźmy do tej wieży, ale dostałem w pierdolingo. I prawie było zgoningo.
Karim, jestem przy drugiej antenie. Płot jest pod prądem. Chyba ktoś jest w środku.
To pewnie Aleksiej i pewnie też jego syn Christof. Jak dla mnie są dość męczący. Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
Danger, high voltage.
No dobra. Tylko pytanie jest takie. Aha, dobra. O Jesus, jacy oni są upierdliwi, nie mogę wejść tu nawet. Zobaczmy, czy ja po którejś z tych rurek mogę wejść, czy nie? Hmm. Gdzieś tu musi być jakieś wejście. Dlaczego ja po tym nie mogę wejść sobie jakoś takoś? Po rurce nie mogę. O, zrzut gdzieś leci. Dobra, jak ja tu wejdę? Eee... To jest bardzo dobre pytanie, na które na razie nie znam odpowiedzi. Tutaj gdzieś przy kablu. Z drugiej strony tego kabla może? Zobaczmy. Tak mi tu przynajmniej ludzie na czacie piszą. Ale tu nie widzę żadnego przejścia. O jest. Tędy nie przejdę. No to jest dziwne.
Ha. O, tutaj coś jest. No. To ma sens.
Czego kurwa chcesz?
Dzień dobry.
Muszę się wspiąć na wieżę.
Aleksi.
A na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Dobrze.
Nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Ej, idź, idź.
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, że japę zamknij, co?
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christof, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Christoph.
Tato, to są mordercy.
Tak.
Tato, to są mordercy.
No i pracujemy dla nich. Jesteśmy przez to bezpieczni.
Mordercy.
Za dużo myślisz, jadaczko, Christof. Zacznij używać łba, bo nas obu tu pozabija.
Dobrze, dobrze. Kurde, ale ta wieża jest pozamykana z każdej strony, nie można przejść nigdzie. Może tędy trzeba. A jak? To ja jednak na tamtą wieżę się wspinałem przedtem. No w końcu coś otwarte, Boże. A to to są młody wilcy. Pięknie.
Mam nadzieję, że warto było się wspinać.
Eee, gdzie teraz? Ups. Dobra, gdzieś tu musimy znaleźć jeszcze drogę na górę. Eee, Boże. A to chyba tędy, dobra, trzeba. Okej. No to po jednych tych można się wspinać, po drugich nie można i to trochę myli, tak?
Dobra. I to jest tutaj. Uwaga, uwaga, co z tą wieżą? Halo, halo, wieża, jak mnie słychać? Ta wieża działa.
Przekaźnik jest w porządku. Oby było warto.
Dobrze.
Hej, Karim, drugi przekaźnik już podłączony.
Znaczy nie, wiecie, po jednych kablach można się wspinać, po drugich nie można, więc e, się zastanawiałem co jak.
Czy wszystko działa? Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Dobra robota. Wiesz, jak wrócić, nie?
No wiem.
No wiem. Ładnie, mamy level? Wzrost poziomu przetrwania, pięknie. E, zobaczmy, co my tu mamy. Mamy kolejny poziom tutaj, adept. I to jest mistrz rzemiosła. Popraw swoje umiejętności rzemieślnicze, będziesz wytwarzać więcej przedmiotów z takiej samej ilości materiałów. E, no dobra, okej, spoko. To się oczywiście przyda. I zjeżdżamy. Oj, o fuck, o fuck! O fuck, o fuck! Nara. Dobra. No ale bym się zapędził w kozi róg, ale nie, jestem sprytniejszy niż te niemyślące kreatury.
To twoja robota, co nie?
Rahim?
Anteny! Brecken mi mówił. Sygnał mamy teraz mocny jak sko... Bardzo mocny.
Tak, to moja robota.
Jak sk...
Ruszam na kolejne spotkanie z Raisem.
Po naszą antyzynę?
Taka była umowa.
Dobra robota, ziom. Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi.
Dobra robota, ziom.
Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
Nie mogę się doczekać.
Ale nie wiem, czy te zombiaki jakieś troszeczkę mocniejsze są, czy co? Wow, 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 spokojnie, panowie. Proszę się nie denerwować, już stąd idę. Ja tam nie idę, mam mało życia. To zdrowie mi się nie odnawia za bardzo. Więc nie będę tutaj ryzykował. Kolejny poziom zwinności powinien mi odblokować trochę fajnych rzeczy. Ała ja. dwadzieścia punktów do tych zwinności dostaję, kiedy przeskakuję nad zombiakiem. To chyba trzeba... To chyba trzeba skakać nad nimi. Hop. Ja sobie szybko wyleweluję. Więc jak w takich momentach kończy mi się stamina, to jest dość słabo.
Hej, Crane, jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Kyle Crane?
Mam na imię Troy. Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero. Mówimy o sobie Żar.
Chyba żart.
Sektor Zero jest kompletnie odcięty. Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni. Dałeś nam nadzieję.
Oj tam, oj tam.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
O, no, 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 no. Fuck, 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 fuck. Fuck. Fuck, chyba po mnie. Nie, dobra, jest. Jest, o kurde, jakiś gaz trujo... Pierdolę, kończymy ten odcinek. What the fuck? Co tu się stało? A, w sumie dobrze wyszło, bo jesteśmy od razu Raisa. <laughs> Także możemy odebrać zapłatę, także spoko. Dobra, to wchodzimy do środka. Ach. Dobra, jest git.
Zadanie wykonane. Teraz tylko wrócić do Raisa i odebrać obiecaną antyzynę.
Chociaż coś czuję, że Rais nie będzie taki skory do współpracy. Rais?
Nieźle. Nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim, udało ci się też wrócić w jednym kawałku. Brawo!
Dostanę teraz antyzynę?
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej. Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny. Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
No dobra, no dobra, ale domyślę, że tutaj, ludziska, zrobimy przerwę. No wiadomo, to Rais to jest taki typ, który tej antyzyny nie da, ale no wiadomo, gramy tutaj jakby na dwa fronty, e, więc nasza misja zlecona przez G R wymaga, żebyśmy tutaj zinfiltrowani, e, zin-, zinfiltrowali to, co tutaj się dzieje i żebyśmy się dowiedzieli co i jak, e, czy to jest ten właśnie Sulejman i tak dalej, i tak Dalej. Dobra, ludziska, będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki wam bardzo, <laughs> trochę tu było faili, ale e, przynajmniej się udało wszystko zrobić, także jest spoko. Dobra, to by było na tyle, ludziska, także widzimy się w następnym odcinku. Dzięki bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!